Witam panią, pana redaktora, szanownych państwa na dzisiejszym briefingu. Pozwolę sobie państwa zaprosić w związku z wysoko niepokojącymi informacjami, które płyną po zakończeniu negocjacji kontraktu terytorialnego województwa dolnośląskiego. Dobiegają do nas jako Dolnoślązaków bardzo złe informacje, które świadczą o tym, że te negocjacje skończyły się w sposób skandaliczny dla województwa dolnośląskiego. Kontrakt wojewódzki, przypomnę, że jest to taki dokument niezwykle istotny dla mieszkańców województwa, ponieważ w nim zapisuje się wszystkie konkretne inwestycje, które będą realizowane na terenie naszego województwa do roku 2020, czyli w najbliższym okresie programowania. Te inwestycje mają być realizowane zarówno z pieniędzy unijnych, z funduszy unijnych, jak i z pieniędzy z budżetu państwa. I ten wynik negocjacji, czyli z planowanych 50 inwestycji, około 50 inwestycji na terenie naszego województwa do 20 inwestycji, które będą realizowane do roku 2020, no, są rzeczą skandaliczną i niedopuszczalną. No, w mojej ocenie trudno jest mi wyobrazić sobie sytuację, w której jakikolwiek Dolnoślązak zagłosuje w najbliższych wyborach za Platformą Obywatelską, ponieważ po raz kolejny, choćby po podatku miedziowym, Platforma Obywatelska na Dolnym Śląsku w ten sposób traktuje nasz samorząd i nasze województwo. Ja szczerze mówiąc, nawet w największych koszmarach radnego opozycji nie spodziewałem się tego, z czym mamy do czynienia w dniu dzisiejszym. Wiemy już, że z tych 50 inwestycji z całą pewnością nie będzie realizowany chociażby nowy szpital onkologiczny na terenie województwa dolnośląskiego, południowa nitka drogi S5 do Boboszowa, czyli drogi ekspresowej przechodzącej przez Kotlinę Kłodzką. Nie będzie obwodnicy Trzebnicy, Milicza, Oławy, Głogowa i Świdnicy. I tak kończą się negocjacje, które prowadził obecny zarząd województwa z rządem. Jest to, nie ukrywam, dla mnie ogromne zaskoczenie to, co się wydarzyło. Od kilku miesięcy byliśmy, kilkunastu miesięcy tak naprawdę byliśmy karmieni zarówno przez środowisko Rafała Dutkiewicza, jak i przez Platformę Obywatelską takim propagandą sukcesu. To wszystko, co się wydarzyło, umowa, kontrakt terytorialny miał być tym, co zamknie pewną klamrą koalicję pomiędzy Rafałem Dutkiewiczem a Jackiem Protasiewiczem. Przypomnę, że w lutym bieżącego roku Rafał Dutkiewicz Podpisując umowę z Jackiem Protasiewiczem, z Dolnośląską Platformą Obywatelską, mówił, że idzie po to, żeby realizować konkretnie inwestycje w ramach umowy koalicyjnej. Była tam m.in. wspomniana już obwodnica Oławy, Oleśnicy, Góry Śląskiej i wielu, wielu innych inwestycji. Jak dziś obserwujemy, tych inwestycji z całą pewnością do roku 2020 nie będzie. Tak więc tutaj mamy do czynienia z sytuacją, którą można podsumować tak naprawdę w trzech zakresach. Po pierwsze, po raz kolejny mamy do czynienia z mega niekompetencją Platformy Obywatelskiej na Dolnym Śląsku i zarządu województwa. Kolejną po niedopilnowaniu spraw związanych z podatkiem miedziowym. I tak naprawdę nie ma tutaj na kogo zrzucić odpowiedzialności za zaistniałą sytuację, bo przypominam, że Dolnośląska Platforma Obywatelska negocjowała z rządową, z Krajową Platformą Obywatelską, więc tak naprawdę po obu stronach negocjacji był ten sam podmiot, ta sama organizacja i trudno jest tutaj znaleźć kogokolwiek innego niż Platformę Obywatelską, która jest winna zaistniałej sytuacji. Po drugie, brak niektórych inwestycji w tym kontrakcie terytorialnym, czyli chociażby szpitala onkologicznego dla Dolnego Śląska, świadczy o tym, że Platforma Obywatelska tak naprawdę do końca nie zdaje sobie sprawy z potrzeb województwa dolnośląskiego. Przy dramatycznie wzrastającej liczby zachorowań na nowotwory w województwie dolnośląskim brak takiego nowego szpitala finansowanego z budżetu państwa czy z funduszy unijnych jest dramatycznie złą informacją dla mieszkańców regionu. I trzecia rzecz, no ja rozumiem, że po dniu dzisiejszym tak naprawdę no, dokończył się żywot koalicji Rafała Dutkiewicza z Platformą Obywatelską, bo jak wiemy, została podpisana umowa koalicyjna, która przewidywała konkretne inwestycje do roku 2020. Jak wiemy, po kształcie kontraktu terytorialnego tych inwestycji w tym kontrakcie nie ma. Tak więc no, podejrzewam, że nie zostaje nic innego Rafałowi Dutkiewiczowi, jak tak naprawdę no, podziękować Jackowi Protasiewiczowi i Dolnośląskiej Platformie za współpracę, bo już dziś wiemy, że ta umowa koalicyjna nie będzie zrealizowana. W związku z tą sytuacją, z tym dramatycznie źle wynegocjowanym kontraktem wojewódzkim, jako klub Prawa i Sprawiedliwości najchętniej pociągnęlibyśmy do odpowiedzialności pana marszałka Cezarego Przybylskiego, który tak naprawdę od samego początku negocjował zawartość kontraktu terytorialnego, ale niestety ze względów formalnych nie możemy tego zrobić. Za miesiąc mamy wybory, prawo nie przewiduje możliwości odwołania marszałka, ale z całą pewnością jako klub radnych Sejmiku na najbliższej sesji Sejmiku Wniesiemy o punkt do porządku obrad, na który będziemy chcieli, żeby pan marszałek wytłumaczył się z tej decyzji. No i będziemy chcieli kilka niewygodnych pytań pewnie zadać. Tyle z mojej strony.